Kładziemy cebulkę czerwoną, rukolę i zawijamy, zawijamy i odkładamy. I tak robimy ze wszystkimi plasterkami łososia. Moje zawiniątka są gotowe. Posypałam także na wierzch pieprzem świeżo mielonym. I lejemy po troszeczku oliwą z oliwek. Ja jej sobie nie żałuję. Leję dużo. Potem maczam sobie chlebkiem oliwę w oliwkę, która zostanie na talerzyku. Smacznego! Najlepiej podawać ze świeżym pieczywkiem albo z pumperniklem, tak jak ja, bo go uwielbiam. Też Wam także bardzo polecam. Pełnoziarnisty, pyszny chlebek.